Cześć, moi blokusie, z tej strony Blokiś TV, a w dzisiejszym odcinku przed Was przegląd magazynu Lego Ninjago na rok dwa, na <laughs> numer 11 na 2019 z Kajem i Ultramieczem. Dobra. Dobra. Chciałem zrobić cięcie, ale już nie zrobię. Znowu, co można oglądać na Cartoon Network, czyli z Młodzi Tytani Akcja, Victor i Valentino, Craig z Potoku i DC Super Hero Girls. Tu jest spis treści. Tutaj opis Kaja i ten, jak go złożyć po prostu. Ja sobie większych trudności nie miałem. Dobra, nie będę wam tak za bardzo streszczać tego. O, plakaty. Ten plakat mi się podoba, ja go chyba sobie nas powieszę w pokoju. Dobra, wracając dalej. Mamy tu reklamę magazynu z Lego Batman. Jezu, ten magazyn już tak dawno wyszedł. Dalszy ciąg komiksu. Komiks, komiks. Lodowi samuraje, konkurs. O, proszę, tu są wszystkie magazyny, jakie były. Pamiętaj, że takie coś też było w Ninjago. I w następnym magazynie co będzie? No, <laughs> ewidentnie Lego zaczyna brakować powoli pomysłu. Kolejny lodowy samuraj. No ja nie mówię, że się nie cieszę, bo naprawdę no, mojej armii się przyda. Dobra. Ja już się z wami widzę przy figurce złożonej.